Ostatnie zawody przed turniejem czterech skoczni już za nami. Czy Polakom tym razem sprzyjało szczęście? W 14. odcinku 102 metrów wita Was Aleksandra Wesołowska. Dzisiaj ze mną są nasi wspaniali eksperci Hanna Ptasik, Natalia Szukała
Hejka.
Cześć wszystkim.
i Dominik Stachowiak.
Cześć.
Zacznijmy sobie może najpierw od tego, jak faktycznie wyglądała sytuacja Polaków w występie w ostatni weekend. Czyli co myślicie o tej sytuacji? Czy się poprawiła, czy nie? Jak wiemy, Kamil Stoch był na przerwie i nie startował w przedostatnich konkursach. Właśnie, czy nastąpiła jakaś poprawa formy po tej przerwie? Może Hania?
Wszyscy liczyliśmy na to, że Engelberg trochę odmieni i odczaruje naszą kadrę. Czy się udało? Mieliśmy pewne nadzieje po dobrych skokach w kwalifikacjach, no ale oczywiście w konkursach wyszło zupełnie inaczej i obawiam się, że jest to... Skoczkowie zaczynają po prostu bić na alarm tymi skokami, coś ewidentnie nie idzie i zawinił tu ewidentnie okres przygotowawczy. Trzeba się zdecydować i podjąć konkretne kroki, co z tym zrobić, bo turniej czterech skoczni już za chwilę, Mistrzostwa Świata w lotach już w przyszłym roku, także trzeba po prostu, nie wiem, może jakąś <laughs> zwołać, nie wiem, naradę kadry, trzeba podjąć po prostu jakieś kroki i zdecydować, co z tym dalej robić, bo wygląda to naprawdę kiepsko.
Polacy nie zachwycili w tym konkursie zdecydowanie. No, 20. miejsce, 14. Dawida Kubackiego już daje lekką nadzieję, jednak przed turniejem czterech skoczni uważam, że nie będzie to bardzo dobry wynik. Teraz czeka ich konkurs jeszcze w Zakopanem Polaków. Mimo że prawdopodobnie wystąpią lepiej na tle innych polskich skoczków, no to uważam, że podbudować to morale może. Jednak czy tylko podbudowanie morali wystarczy, żeby w konkursie czterech skoczni odpalić, no to nie byłabym tego taka pewna.
Myślę, że tylko historia pozwala nam wierzyć w to, że na Gross-Titlis-Schanze coś się odmieni, no bo jak Hania powiedziała, to było dla nas takie miejsce magiczne. No i trzeba powiedzieć wprost, że w tej kadrze potrzeba rewolucji. Chyba trzeba faktycznie zacząć bić na alarm, no bo jednak i okres przygotowawczy, ale też ostatnie kilka sezonów zostało zmarnowane przede wszystkim przy braku pracy z zapleczem, bo zaplecza dalej nie widzimy. Nie bez powodu my musimy rotować największą liczbą skoczków, jeśli chodzi o tych dwóch, którzy z reguły dołączają. Nie było już Kamila Stocha, ale przecież wymieniali się czy Maciej Kot, czy Andrzej Stękała, czy Olek Zniszczoł, więc no, tutaj faktycznie tego zaplecza nie ma. Cały czas przewijają się te same nazwiska i cały czas to są skoki przeciętne. Mówiłaś o Kamilu, o jego przerwie, o tym, że trenował indywidualnie. No i okej, wszedł do drugiej serii dwukrotnie, no i trzeba powiedzieć, że Te skoki były po prostu stabilne, nie były wybitne, ale były stabilne i trzeba na to spojrzeć jako na plus, tylko że no też musimy sobie zdać sprawę z tego, co już powiedziałem w ostatnim odcinku, że Kamil jest coraz starszy i już też lepszy nie będzie.
Tak jak cała nasza kadra.
Trzeba też zwrócić uwagę, że skoki naszych polskich orłów są bardzo nieregularne. W kwalifikacjach potrafią skoczyć bardzo dobrze, potrafią zająć wysoką pozycję, żeby w konkursie na przykład nie zakwalifikować się do części finałowej. Na przykład Piotr Żyła, który zajmuje wysokie miejsce w kwalifikacjach, nie jest w ogóle w 30 w obu konkursach.
I to boli kibiców.
Właśnie o tym chciałam też powiedzieć, czyli o tej nierówności skoków naszych orłów, naszych skoczków. I właśnie tutaj chciałam poruszyć to na przykładzie Piotra Żyły, który jak wiemy dał piękny popis w piątkowych kwalifikacjach, bo zdobył 7. miejsce w kwalifikacjach, gdzie tak naprawdę w tym sezonie o miejscach w dziesiątce, czy w kwalifikacjach, czy w konkursach mogliśmy sobie tak naprawdę tylko pomarzyć. No ale jeżeli przyjrzymy się już konkursom, gdzie w sobotnim był na 22 czy 23 miejscu skończył, natomiast bez kwalifikacji do konkursu w niedzielę. Wiem, że o Piotrze możemy powiedzieć, że skacze nierówno, że tak naprawdę nigdy nie możemy się spodziewać tego, jak Piotr skoczy, bo takie słuchy już chodzą za Piotrem od dawna. Jednak co waszym zdaniem poszło nie tak tym razem? Piotr też nie umie się do końca wypowiedzieć, czy to nie jest dobre wybicie. Wiemy, jakie Piotrek daje wywiady z dziennikarzami. On zawsze się trochę z tego pośmieje, ale no jednak śmianie się śmianiem, ale coś z tym trzeba zrobić. Pytanie co, jak nie wiemy co poprawić i dlaczego w kwalifikacjach można raz skoczyć i znaleźć się w pierwszej dziesiątce, no a później w konkursach nie idzie już tak ładnie.
Ta pozycja najazdowa przewija się od dłuższego czasu jako taki podstawowy błąd u naszych zawodników. Polacy wybijają się w nieodpowiedni sposób. Zamiast wybić się z nóg, oni się wybijają jakby z tyłu pleców, otwierają klatkę piersiową za bardzo, wytracając na tym i prędkość, i wysokość po wybiciu. Już pominę to, że bardzo dużo skoków jest spóźnionych i bardzo rzadko Polacy trafiają w próg w tym sezonie, co dziwi przy ich doświadczeniu i przy ich zaangażowaniu w treningi, czy nawet w poprzednie sezony. Dlatego no, ja bym właśnie szukała gdzieś tutaj takich małych elementów technicznych, które pomimo, że są małe, to wpływają na całokształt skoku, skoczka i jego ostateczny wynik.
Po pierwsze, nie oczekiwałbym od Piotra Żyły, że akurat on nam powie, co jest nie tak, no bo tak jak powiedziałaś, wiemy, jakie on daje wywiady i też, że no, różnie z tym bywa.
Z przymrużeniem oka wszystko.
Tak.
Wywiady Piotra są po to, by ich posłuchać, a nie żeby coś z nich wyciągnąć bardziej.
Żeby się pośmiać i poprawić sobie humor.
Tak, dokładnie tak. Poprawić sobie humor po słabym konkursie, ale jeśli chodzi o te elementy techniczne, o których Hania powiedziała, ja bym jeszcze zwrócił uwagę na to, że dzisiejsze skocznie są przede wszystkim przystosowane już nie pod styl V, tylko pod styl H, bo niestety, ale przede wszystkim Kamil Stoch zaraz po wyjściu z progu od razu krzyżuje narty No i tak naprawdę też na tym wytraca bardzo dużo na prędkości, bo no niestety Kamil jest jednym z najgorszych zawodników w tym sezonie, jeśli chodzi o prędkość na progu. To jest, teraz było w ten weekend często poniżej 92 km na godzinę, no to porównując do czołówki, do najlepszego w tej klasyfikacji Wellingera, który miał prawie 93, to jest ogromna przepaść i niestety no tutaj też z tą prędkością na progu jest źle. No a Kamil też często te wyjścia z progu spóźniał. W Engelbergu akurat to mu się raczej nie przytrafiało, raczej to było trafione wyjście z progu. No ale ta fałka moim zdaniem przekreśla bardzo dużo. Styl H, jak widać, jest dużo bardziej efektywny, co pokazuje chociażby Stefan Kraft, czy już wcześniej pokazywał, nie wiem, Noriaki Kasai, Domen Prevc swoim lataniem bardzo daleko. Właśnie zmieniając ten styl skakania, ten styl latania, no bo tak naprawdę ostatnim skoczkiem, który tą fałką osiągał jakieś większe sukcesy, dość niespodziewanie, bo już wówczas to ewoluowało, był Robert Kranjec i to też mogło dziwić, a Robert Kranjec skończył karierę przez to, że nie był w stanie się przystosować do stylu H.
Dokładnie, no tutaj niestety z techniką mamy nadal problem. To jest może też kwestia tego, jak starsza, że tak powiem, wiekowo już jest nasza kadra. No jest przystosowana do czegoś innego, nie umie się przestawić, może to jest ten błąd, no ale jeżeli się nie przestawi, no to nie mamy co liczyć, że tak powiem, na lepsze wyniki, tutaj się zgadzam. Tutaj nawet mam cytat Dominika z zeszłego odcinka, może dziewczyny się wypowiedzą teraz na ten temat i zgodzą albo nie z Dominikiem, który właśnie powiedział, że mimo zmian w kadrze, tutaj odnoszę się do chociażby odejścia na jakiś czas Kamila Stocha, mimo zmian w kadrze w poprzednim konkursie światełka w tunelu dla Polaków nadal nie widać i powinniśmy się wszyscy zastanawiać, co z tym zrobić. No właśnie, dziewczyny, co z tym zrobić, skoro Polacy nie umieją się przystosować do nowego stylu, nie umieją gdzieś tam wyczuć tego progu, nie umieją się odpowiednio wybić. Te błędy są już powtarzane przez wszystkie konkursy w sezonie i są analizowane, że to wybicie źle wygląda. Co z tym zrobić? Zawsze rozmawiamy o tym, co z tym zrobić i szukamy nowych pomysłów dla naszej kadry. I na razie chyba żaden z naszych pomysłów się jeszcze nie sprawdził, mimo że kilka zmian zostało wdrożonych w życie. Hania?
Co z tym zrobić? To jest pytanie, które pada w każdym odcinku naszego programu od początku tego sezonu, bo mamy ewidentny problem. Tak jak spojrzymy na innych zawodników, to na przykład właśnie Pius Paschke, który oddaje świetne skoki. Zdarzają mu się oczywiście jakieś mniejsze lub większe potknięcia, ale w tym sezonie faktycznie błyszczy. No to on jest niewiele młodszy od takiego Dawida Kubackiego, czy no, ma bardzo niewielką różnicę wieku, jeżeli chodzi o naszych zawodników. A mimo wszystko może oddawać dobre skoki. Okej, może w przeszłości nie miał stabilnej formy, tak jak Polacy, ale w starszym wieku, w przeciwieństwie do nich, faktycznie w porządku sobie radzi na tych skoczniach.
Ja szczerze mówiąc nie mam pomysłu, co z tym zrobić. Może Natalia będzie miała jakiś pomysł, bo ja naprawdę nie wiem.
Jedyny pomysł, który mi przyszedł teraz do głowy, no to jest sprawdzenie młodszych skoczków. Na pewno w tym konkursie teraz w Zakopanem, który będzie 22. No uważam, że nasza kadra jest na tyle wiekowa, że poprawienie tutaj techniki może coś dać, poprawienie morali, ale i tak trzeba też patrzeć w przyszłość, trzeba patrzeć w to, co może być za, może nie za rok, ale za dwa, za trzy sezony, ponieważ bez zaplecza, bez młodych zawodników, którzy wejdą w następnych sezonach, no to nie pociągniemy za długo i nie będziemy w tym topie, w którym byliśmy jeszcze sezon temu.
Dokładnie. Ja się jak najbardziej zgadzam z tym, że młodzi, że tak powiem, w naszej kadrze nie mają się gdzie popisać, nie mają okazji, nie są wystawiani. Może to jest błąd, chociaż też nie wiemy, jakby było, jakby zostali wystawieni, ale nie zapominajmy jednak o tym, że jakaś mała poprawa była, pomimo tego, że tak naprawdę to Kamil poszedł na, w cudzysłowie, urlop, no to nie zapominajmy o tym, że Dawid Kubacki zakończył konkurs na 14. pozycji, a Kamil ostatecznie na 23. miejscu, więc powoli można powiedzieć, że Kamil jakiś progres osiągnął, został w 30, natomiast Dawid powoli zbliża się do dziesiątki. Pytanie, czy tak będzie w turnieju czterech skoczni. Ale, że tak powiem, zakończmy już smutny trochę dla nas i ciągle poruszany temat Polaków. Życzymy szczęścia, ale <laughs> i trzymamy kciuki, ale <laughs> wszyscy wiemy, że może być niestety jeszcze różnie. Pomówmy jednak o reprezentantach innych państw, których mieliśmy okazję oglądać w zeszły weekend. Zobaczmy na przykład na skoki Jana Hörla, Piusa Paszkę i tak dalej, które no tutaj nie ma wątpliwości w ogóle, że to były wybitne skoki i odległościowo, i tak naprawdę stylowo. To były tak imponujące skoki, że tak naprawdę nie mamy się co dziwić, że podium wyglądało tak, jak wyglądało. No właśnie, czy może macie jakieś komentarze co do tych skoków, czy może jakieś inne skoki jeszcze Wam utkwiły w pamięci jakichś innych reprezentantów? Dominik?
No, jeśli chodzi o Piusa Paszkę, no to już Hania wcześniej powiedziała, że błyszczy. Ten sezon jest naprawdę niesamowity w jego wykonaniu i można się łapać za głowę, co on wyprawia, no bo tak naprawdę myślę, że dla takich niedzielnych kibiców też on był jeszcze do zeszłego sezonu anonimowy i no, byłby anonimowy może gdyby nie to, że ma takie samo imię jak 12 papieży, jeden antypapież, ale generalnie te 33 lata Chrystusowe mu służą i jak widać w formie jest naprawdę fantastycznej, więc warto to docenić. Te skoki są bardzo dobre, nie tylko pod kątem odległości, ale też technicznie są świetnie wykonane. Lądowania naprawdę na wysokie noty, więc no, chylić czoła trzeba przed Piusem Paszkę. Ale wyróżnić no, trzeba tego, który dominował od samego początku, czyli Stefana Krafta, bo jeśli z obniżonego rozbiegu w drugim konkursie, w drugiej serii robisz 142 metry, czyli wynik pod względem odległości w tym konkursie, no to trzeba tylko wstać i bić brawo. No, Stefan Kraft zbliża się powoli, to już o czym mówiliśmy, do Jana Ahonena i zaraz będzie z całą pewnością można o nim mówić jako jednym z najlepszych skoczków w historii. Oczywiście już możemy to powiedzieć, bo ponad 100 podiów w Pucharze Świata to jest coś nieosiągalnego dla wielu zawodników.
No jeżeli już ktoś tak rywalizuje ze Stefanem Kraftem jak Pius Paschke czy Jan Hörl w tych konkursach, no to trudno, żeby nie zwracać uwagi na ich występy i nie podziwiać tego, jak skaczą, jak daleko to robią. Uważam, że Jan Hörl oraz Pius Paschke mogą się fenomenalnie pokazać w konkursie czterech skoczni i myślę, że mogą być takim czarnym koniem tego turnieju.
Słuchajcie, jeszcze zostaje nam tak naprawdę zerknąć na klasyfikację generalną Pucharu Świata i na klasyfikację narodów, bo w klasyfikacji narodów to jest bardzo ciekawe, ponieważ ja sama powiedziałam w którymś z poprzednich odcinków w tym sezonie, że dla mnie to jest sezon Austriaków i Niemców zdecydowanie. No i w klasyfikacji Pucharu Narodów na pierwszym miejscu mamy Niemcy, na drugim miejscu mamy Austrię, a na trzecim mamy Słowenię. Z tym, że różnica między Austrią i Słowenią jest dwukrotna, natomiast między Niemcami a Austrią tutaj na pewno oni się będą ścigać o to, kto będzie na pierwszym miejscu. Natomiast ciekawie wygląda klasyfikacja Pucharu Świata, ponieważ na pierwszych 5 miejscach znajduje się albo Austriak, albo Niemiec. Mamy 3 Niemców w pierwszej piątce, 2 Austriaków.
Trochę powiewa nudą.
Trochę powiewa nudą, to prawda, właśnie chciałam
Monotonność.
Ale jak spojrzymy na nazwiska, to już nie do końca, bo brakowało też takiej trochę świeżości może w tej pierwszej piątce.
zapytać.
No właśnie mamy Piusa Paszkę, mamy Jana Hörla, przecież też tak, wrócił Wellinger, o czym już mówiliśmy, że się z tego bardzo cieszymy.
Powrócił Wellinger.
A też przecież o tą pierwszą piątkę cały czas walczy gdzieś Stefan Leyhe na przykład, więc to też jest kolejne zaskoczenie, kolejny z reprezentantów Niemiec i generalnie kadra niemiecka, jak już mówiliśmy w kilku poprzednich odcinkach, jest bardzo dużym dla nas zaskoczeniem i myślę bardzo pozytywnym.
Jednak Stefan Leyhe, mimo tego, że walczył o tę pierwszą piątkę, no to można powiedzieć, że gdzieś przystopował w tym konkursie w Engelbergu, mimo że były bardzo duże oczekiwania względem niego, no to gdzieś tak nie odpalił w tym konkursie. Nie pokazał się z dobrej strony.
Tam jeszcze chyba na szóstym miejscu, o ile dobrze pamiętam, jest Ryo Kobayashi, dlatego o nim też trzeba pamiętać. Zobaczymy właśnie, jak poradzi sobie na turnieju czterech skoczni, aczkolwiek myślę, że tutaj między topową piątką będzie się rozgrywała cała walka o Złotego Orła.
No pytanie, czy Kraft sobie poradzi w Gapa, bo to też jest skocznia, która mu nie leży, ale kiedy jak nie teraz.
O tak, to może być ciekawe.
A jeśli chodzi o Niemców, no to z kolei im generalnie nie leży turniej czterech skoczni.
Tak, od 20 lat.
A Engelberg leżał Polakom i nie wyszło.
No dokładnie, więc gdzieś ta historia bywa przewrotna i też można powiedzieć, kiedy jak nie teraz w przypadku Niemców i turnieju czterech skoczni.
No tutaj myślę, że w tym sezonie będziemy jeszcze mieli kilka zaskoczeń, którymi będziemy miło albo mniej miło zaskoczeni. Natomiast wracając do Stefana Leyhe, on tak naprawdę jest teraz na 10. miejscu. Do pierwszej piątki ma 120 punktów różnicy, co jest mniejszą różnicą między pierwszym i drugim miejscem, czyli między Stefanem Kraftem a Wellingerem. Ale o tym się przekonacie w moim quizie, do którego mam nadzieję, że jesteście przygotowani. <laughs> Ale ostatnie pytanie, zanim przejdziemy do quizu, czyli chciałabym każdego z Was zapytać o nastawienie przed turniejem czterech skoczni.
No, uważam, że będzie to ciekawy konkurs, będzie spora rywalizacja, tak jak powiedziałaś, austriacko-niemiecka. O Polaków mam nadzieję, że po prostu w jak największej ilości się będą kwalifikować do głównego turnieju, do serii finałowej, ale nie oczekiwałabym po nich czołowych miejsc typu podium czy nawet pierwsza piątka, ale jeżeli po prostu wystrzelą, jeżeli będą w pierwszej dziesiątce, no to uważam, że będzie to sukces dla naszych skoczków.
No ja będę trzymać kciuki za Gregora Deschwandena. To tak powiem, że imponuje mi od początku tego sezonu, imponował w letnim Grand Prix, więc za niego trzymam kciuki, za Polaków oczywiście jak najbardziej też, ale tutaj też biały i czerwony na fladze, to myślę, że możemy sobie potrzymać kciuki za Deschwandena.
Dużo internautów, zwłaszcza na TikToku, jak się tam próbowałam zorientować, wierzy w to, że mimo wszystko któremuś z Polaków uda się wygrać tego Złotego Orła. Ja bym się na to nie łudziła. Tak jak powiedziała Natalia, jeżeli któryś z nich będzie w topowej dziesiątce tego całego turnieju, to będzie naprawdę duży sukces. Aczkolwiek w poprzednich latach nie nazywalibyśmy tego sukcesem, ale teraz na te realia musimy to uznać za duże osiągnięcie. Może Stefan Kraft, o ile to gapa mu się tam jakoś powiedzie mu się w gapa, może któryś z Niemców, tak naprawdę ciężko to powiedzieć.
Dobra, co do moich oczekiwań co do turnieju czterech skoczni, oczywiście trzymam kciuki za Polaków, bo turniej czterech skoczni jest taki bliski mojemu sercu, nie wiem dlaczego, ale on ma taką inną atmosferę w sobie. Zawsze on był taki, tak się go fajnie oglądało, mam bardzo fajne wspomnienia z nim związane, więc trzymam oczywiście kciuki za Polaków. Co nie zmienia faktu, że ja wychodzę z założenia, tak jak wychodziłam kilka odcinków temu, że rywalizacja tutaj będzie się głównie toczyła między reprezentantami Niemiec, no i Austrii. Ale dobra, skoro już sobie to omówiliśmy, to przejdźmy do quizu, który dla Was przygotowałam, także zapraszam do wzięcia tabliczek.
Jesteście gotowi?
Możesz nam podać.
Mam nadzieję, że jesteście.
No dobrze.
Rozdajesz? No.
A pytania będą tendencyjne?
<laughs> Oby nie.
Pytania zawsze są tendencyjne w tej serii.
Wybierz sobie marker.
Szczęśliwy Mark.
Jak się, Hania, czujesz po tej stronie?
Inaczej, bo w poprzednim sezonie zdecydowanie częściej siedziałam jako osoba prowadząca, ale bardzo fajnie jest tutaj jeszcze w takim gronie móc uczestniczyć w quizie, to w ogóle świetnie.
Ostatni raz jak byliśmy razem w quizie, to była komitywa zawiązana, więc...
Tak było. <laughs>
Ale ja muszę walczyć o to, co wywalczyłem ostatnio.
Ja najbardziej się cieszę z tego, że mogłam wymyślać Wam tendencyjne oczywiście, Dominik, pytania do quizu i trochę popatrzeć, jak się męczycie przy tym. No dobra, to zaczynamy. Mamy 5 pytań. Trzymam za Was kciuki.
Klasyfikacja generalna Pucharu Świata, o której rozmawialiśmy chwilę temu, wygląda następująco. W pierwszej piątce mamy 3 Niemców i 2 Austriaków, a więc na tę chwilę nie zapowiada się na duże zmiany albo zaskoczenia. Liderem klasyfikacji jest oczywiście Stefan Kraft, który ma obecnie na koncie 669 punktów. Pytanie jest następujące. Ile punktów przewagi posiada Kraft nad drugim w klasyfikacji, czyli nad Wellingerem? Odpowiedź pierwsza 197, odpowiedź druga 222, odpowiedź trzecia 183 i odpowiedź czwarta 176.
Dobrze się czujesz, układając takie pytania?
Pytania matematyczne są moje ulubione.
Mam to sobie w słupku tu obliczyć?
Tak.
Pamiętajcie, że Wam powiedziałam, że między 10 a 5 miejscem jest 120 i to jest
Ale po tobie nie
Próbuję sobie przypomnieć, ale...
No.
spodziewałbym się pytania matematycznego, a mnie zaskoczyłaś.
Ja po sobie też nie, no widzisz. Macie? To dawajcie. Otóż tak, to jest odpowiedź B. 222. 222 to jest różnica, która ich aktualnie dzieli. Mówię, to jest największa różnica między pierwszym a drugim miejscem. Między żadnymi ze skoczków nie ma takiej różnicy. Co ciekawe, między Wellingerem a Piusem Paschke, który jest kolejno na drugim i trzecim miejscu, są tylko 4 punkty różnicy na przykład. Także różnica jest no, zatrważająca, nie? Lecimy sobie dalej. Miejscem, w którym narodziły się skoki narciarskie, jest Norwegia. I tam właśnie pojawili się narciarze wykorzystujący dwie deski nie tylko do biegania, ale już do skakania. Pierwszy klub narciarski założono na początku lat 60. XIX wieku i w tym czasie zorganizowano pierwsze zawody narciarskie Holmenkollen Nordic. Z czasem zyskały miano Igrzysk Nordyckich. Pierwsza, większa skocznia została właśnie tam zbudowana, czyli w Holmenkollen. 31 stycznia 1892 roku rozegrano tam pierwszy konkurs skoków. I teraz pytanie, ile wynosił najdalszy skok z tego konkursu?
Jesteś pewna, że ty układałaś to pytanie?
Jestem pewna, pozdrawiamy, ale <laughs> pozdrawiamy.
Pozdrawiamy Mateusza.
Jestem pewna, że ja układałam te pytania. Odpowiedź A 36 metrów. Odpowiedź B 68,5 metra. Odpowiedź C 21,5 metra. I odpowiedź D 47 metrów.
Który to był rok?
To był rok 1892. 36, 68,5, 21,5 albo 47.
Mhm.
Gotowi?
Gotowi?
Natalia nie ma dziś szczęścia, ale wy macie, wy macie.
A myślę...
Tak, to był skok 21,5 metra, ale co ciekawe, kolejna ciekawostka dla Was, 36 metrów nie pojawiło się tutaj przypadkiem, ponieważ Stanisław Gąsienica-Sieczka w drugiej serii konkursowej na uroczystości otwierającej Wielką Krokiew w Zakopanem skoczył właśnie tyle i ustanowił pierwszy w historii rekord Wielkiej Krokwi.
O, nawet nie wiedziałam tego.
I jednocześnie rekord Polski swoją drogą. I to było 36 metrów wtedy.
Pobilibyście?
Nie no gdzie. Ale możemy sprawdzić, czy ty dasz radę, bo miałeś skakać w Szczyrku.
Nie, ja dziękuję bardzo.
Dobra. Trzecie pytanie. Więc jesteśmy przed turniejem czterech skoczni i nie mogło zabraknąć pytania z tej kategorii, chociaż to jest właśnie trochę pytanie z kategorii zgadnij kto to, zgadnij jaki to skoczek. Wrócimy sobie teraz pamięcią do turnieju czterech skoczni, który odbył się w sezonie 2000-2001. To był 49. turniej czterech skoczni. Zwycięzca dwóch ostatnich konkursów turnieju pobił pewien rekord i jako pierwszy skoczek w historii przekroczył 1000 punktów w klasyfikacji łącznej turnieju. Dodatkowo różnica między nim a jego rywalem, który zajął drugie miejsce w turnieju, wynosiła, co również było rekordem na tamte czasy, ponad 100 punktów, a dokładnie 104,4 punkta. No i teraz pytanie, kim był skoczek, który pobił te dwa rekordy w tym konkursie, w tym turnieju? Janne Ahonen, Martin Schmitt, Noriaki Kasai albo Adam Małysz?
Ready?
<laughs> Ready.
Tak? To dawajcie. Tym razem nikt z Was nie trafił, ponieważ skoczkiem, który pobił te dwa rekordy,
O,
No nie muszę, Adaś.
czyli tak, był Adam Małysz.
No proszę.
Adam Małysz, dokładnie.
nie jesteśmy patriotami.
No ja myślałam, że powiem Wam, tutaj nawet strzelicie w tego Adama.
Kojarzył mi się bardziej 2002 z Adamem.
Nie, to 2000-2001 sezon, bo to było 49. turniej czterech skoczni. Także tutaj Adam Małysz no, królował, pomimo tego, że w turnieju wygrał dwa ostatnie konkursy, a pierwsze dwa wygrał ktoś inny, nie? Wrócimy teraz sobie do Stefana Krafta, więc będzie pytanie z jej kategorii, ale trochę z jego przeszłości, nie tak odległej, także na spokojnie. Można powiedzieć właśnie, że Stefan Kraft no, w tym sezonie zdecydowanie króluje, ale czy pamiętacie, jak było w poprzednim? Jeśli chodzi o klasyfikację generalną poprzedniego sezonu, zajął drugie miejsce z wynikiem 1790 punktów, a w zeszłorocznym turnieju czterech skoczni zajął miejsce szóste. W zeszłym sezonie znalazł się na podium 17 razy. I teraz pytanie, ile w tych 17 razach było zwycięstw? Odpowiedź A 5, odpowiedź B 7, odpowiedź C 4, odpowiedź D 6. 5, 7, 4, 6. 17 razy był na podium.
Gotowi?
Ale jesteście zgodni.
Tak.
Ale niestety nie. <laughs>
<laughs>
Ale byliście blisko, to było 5.
7. Aha.
O.
O.
5 zwycięstw.
Odejmujemy punkty Hani Ptasik za złą odpowiedź.
W tym między innymi też wrócę.
Przestań.
Na przykład wrócę w Sapporo, w Oslo, Vikersund i w Planicy. Także mamy 5 zwycięstw. I ostatnie, aktualnie wynik jest 0-2-2, nie?
Tak.
No to idziecie łeb w łeb. Zobaczymy, jak się rozstrzygnie, albo dacie Natalii może strzelić jakiś punkt, chociaż raz, dajcie.
Ostatnio było potrzebne pytanie otwarte, kto wie, czy dzisiaj też nie będzie potrzebne.
Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie będzie pytania otwartego, to się nie martwcie.
Aha.
<laughs> Skocznia, na której ostatnio mieliśmy okazję oglądać zmagania naszych skoczków, powstała w 1971, a jej oficjalny rekord to 1000, nie 1000, to 1000 metrów, to 144 metry.
Tak, 1000 metrów.
Ustanowiony był w sumie taki sam przez dwóch skoczków, jeden przez Domena Prevca w 2016 roku, a drugi przez Kobayashiego, przez Ryoyu Kobayashiego w 2018 roku, 2 lata później. Oboje skoczyli 144 metry. Nieoficjalny rekord należy jednak do kogoś innego i miał miejsce w 2020 roku, a skok ten odbył się na treningu, dlatego właśnie jest nieoficjalny. Odległość wyniosła wtedy 146 metrów. No i pytanie, do kogo należy ten skok? To był 2020 rok. Karl Geiger, Granerud, Kamil Stoch albo Robert Johansson. Uwielbiam wasze skupienie. Gotowi? Dawajcie.
Zadaj to pytanie otwarte.
Chciałabym powiedzieć, że dzisiaj Dominik i Hania ewidentnie pracują jednym mózgiem, ponieważ wybrali odpowiedź C oboje i to jest też dobra odpowiedź. Także <laughs> niestety
Dziękuję.
Biedna Natalia.
Natalii się dzisiaj nie udało, ale pytania
Dołącza do szlachetnej klasyfikacji z zerem w odcinku.
nie wiem, czy były... Dokładnie, dokładnie. Nie wiem, czy były łatwe.
Nie jesteś jedyna.
Nie wiem, czy były łatwe, ale mam nadzieję, że trochę ciekawostek przy okazji Wam mogłam przy tym sprzedać.
No ale jak to bez otwartego?
Dobrze, dobrze, żadnych otwartych pytań.
Macie remis.
Następnym razem przygotuję dla Was pytanie otwarte też, nie ma problemu. O ile będę miała jeszcze okazję prowadzić, ale to zależy od decyzji naszej dyrektor programu Hanny Ptasik.
Nie, bo pytania były tendencyjne, żeby Hania Ptasik zdobyła 3 punkty.
<laughs> Dobra, słuchajcie, ode mnie to jest na dzisiaj tyle. Dziękujemy Wam bardzo serdecznie za uwagę, za to, że spędziliście z nami ten czas. No i ze mną dzisiaj byli Hanna Ptasik, Natalia Szukała
Dzięki.
Dzięki.
i Dominik Stachowiak.
Dzięki.
I prowadziła dla Was Ola Wesołowska. Życzymy Was, tak jak Natalia napisała, wesołych świąt.